Rynek euro-dolara, interwał H cztery. Tutaj po tym wybiciu w zeszłym tygodniu mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem procent ostatniej korekty wzrostowej widzimy, że rynek troszeczkę tutaj znowu zaczyna konsolidować w okolicach poziomu jeden jedenaście dziewięćdziesiąt. Jeżeli zejdziemy na niższy interwał, tutaj możemy zauważyć bardzo ładną reakcję kursu na układ harmoniczny Gartleya, o którym od długiego czasu tutaj wspominaliśmy. Reakcja wzrostowa na ponad pięćdziesiąt pipsów. Także układ bardzo ładnie wypalił. Tą korektę, którą tutaj zrobił, odkładamy na, na nowe dołki i zauważmy, że, że ten układ, układ tej korekty, czyli nasz lokalny układ overbalance, był bardzo ładnie trzymany tutaj dwa dni temu, drugiego, drugiego marca i również wczoraj, wczoraj wieczorem tutaj znowu został przetestowany. Jak widzimy, na razie trzyma on spadki, także jeżeli dojdzie do wybicia nowych dołków, to ten układ będziemy, będziemy dalej przekładać. Natomiast jeżeli chodzi o wsparcia, tutaj jeszcze wrócę na interwał H cztery, zmierzmy sobie falę B C w tym układzie harmonicznym Gartleya. Na chwilę obecną kurs, spadki są powstrzymywane tutaj przez mierzenie zewnętrzne sto sześćdziesiąt jeden i osiem procent tej fali, czyli fali B C w układzie harmonicznym Gartleya. Tutaj zaznaczę tą falę na kolor czerwony. Mamy tutaj również mierzenie osiemdziesiąt osiem i sześć procent, także możemy wyznaczyć sobie tutaj taką strefę wsparcia. Jeżeli doszłoby do jej przełamania, to, do, to następnym wsparciem będą dopiero okolice ostatnich dołków. Tutaj mamy również okrągły poziom jeden jedenaście zero zero. Natomiast jeżeli chodzi o opory, cały czas oporem jest tutaj ta, te, okolice tego wybitego poziomu jeden dwanaście sześćdziesiąt pięć, czyli biegunowość mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem procent. Natomiast zejdźmy sobie jeszcze troszeczkę niżej. No tutaj widzimy, że troszeczkę rynek nam konsoliduje w ostatnim czasie. Jeżeli doszłoby do wybicia tego lokalnego układu overbalance, zawsze trzeba mieć na uwadze drugi scenariusz, czyli jeżeli wybijemy, to często rynek testuje ten układ od drugiej strony, po czym kontynuuje ruch dalej, dalej z wybiciem. To też pokażę na innych parach walutowych, bo tam mieliśmy właśnie do czynienia z taką sytuacją. Natomiast jeszcze tak bardziej intradayowo zejdźmy sobie na M trzydzieści. Możemy zmierzyć ostatnią, ostatni ruch wzrostowy.
I ważnym wsparciem po wybiciu nowych dołków będą mierzenia zewnętrzne, czyli mierzenie sto dwadzieścia siedem i dwa oraz sto sześćdziesiąt jeden i osiem procent. Także na tą chwilę no troszeczkę tutaj rynek konsoliduje, czekamy na, na wyraźniejszy ruch w którąś ze stron.